Dzień dobry. Znachorze często zalecają zakwaszanie żołądka, dlatego że twierdzą, iż niedokwaszony żołądek prowadzi do licznych problemów zdrowotnych, mianowicie zaburzenia w trawieniu białek. Te niedotrawione białka się wchłaniają, powodują alergię czy choroby autoimmunologiczne i w ogóle różne niekorzystne następstwa zdrowotne. Zastanówmy się w takim razie, czy faktycznie groziłby nam taki czarny scenariusz, gdyby żołądek w ogóle nie wydzielał kwasu solnego. To nie są tylko moje dywagacje czy przypuszczenia, ale mogę to stwierdzić na podstawie, na podstawie obserwacji osób przyjmujących inhibitory pompy protonowej, a w zasadzie na podstawie badań. Już ponad piętnaście lat takie leki są w użyciu i niektórzy przyjmują I P P od piętnastu lat codziennie. Wiadomo zatem, jakie działania niepożądane mogą powodować. Po pierwsze, to co najbardziej prawdopodobne, to ryzyko zmiany jakościowej i ilościowej flory jelitowej, namnożenie się potencjalnie chorobotwórczych patogenów, takich jak Clostridium, Enterobacter, Enterococcus, Proteus, Prevotella, kolonizacja wyższych odcinków jelita, czyli tak zwanych proksymalnych, powyżej zastawki Bauhina w jelicie krętym, czyli na przykład rozwój SIBO, pogorszenie objawów związanych z zespołem jelita drażliwego, zwłaszcza w tej postaci biegunkowej, czasami również kolonizacja żołądka bakteriami dostającymi się z jamy ustnej, na przykład Streptococcus, Prevotella, Veillonella, czyli generalnie to jest zjawisko niekorzystne. Zwiększone ryzyko infekcji Salmonella, Shigella, Campylobacter, Yersinia, Listeria. Oczywiście osoby, które wydzielają prawidłową ilość kwasu solnego, też mają to ryzyko, ale w achlorhydrii, czyli w całkowitym braku kwasu solnego, w zasadzie to ryzyko byłoby większe, to znaczy mniejsza ilość patogenów byłaby potrzebna, żeby wywołać chorobę. Po drugie, zmniejszone wchłanianie witaminy B dwanaście, dlatego że kwas solny aktywuje pepsynogen do pepsyny, która uwalnia witaminę B dwanaście z połączeń z białkami i ułatwia wiązanie z czynnikiem wewnętrznym. Ale oczywiście to wchłanianie nie byłoby całkowicie zniesione, następowałoby, o ile wydzielany byłby przez błonę śluzową czynnik wewnętrzny. Dalej zmniejszone wchłanianie niektórych składników mineralnych, wapnia, magnezu i żelaza w postaci soli nieorganicznych, takich jak na przykład węglan wapnia czy magnezu, w postaci na przykład tlenku wapnia czy tlenku magnezu, fosforanu wapnia i magnezu, dlatego że kwas solny rozpuszcza te sole czy szczawian wapnia i ułatwia właśnie mineralizację, ułatwia wchłanianie wapnia i magnezu. Jeżeli chodzi o na przykład wodorotlenek żelaza czy żelazo niehemowe występujące na plus trzecim stopniu utlenienia, to kwas solny ułatwia redukcję żelaza z plus trzeciego na plus drugi stopień utlenienia, a tylko takie się wchłania na plus drugim stopniu utlenienia. Ale dotyczy to tylko i wyłącznie żelaza niehemowego. Żelazo hemowe byłoby normalnie wchłaniane, również na przykład wapń czy magnez, zwłaszcza wapń pochodzący z produktów pochodzenia zwierzęcego, z nabiału, czyli w postaci chelatów aminokwasowych, kazeinianu wapnia, byłby w całości dobrze wchłaniany, ponieważ uwalniałby się w wyniku działania trypsyny i chymotrypsyny wydzielanej do dwunastnicy.
Czyli generalnie, jeżeli ktoś stosowałby tutaj racjonalną dietę zawierającą produkty pochodzenia zwierzęcego bogate w żelazo, jak na przykład podroby, mięso, czy na przykład nabiał, czyli bogate w wapń występujący w postaci kazeinianu, to tutaj te niedobory by nie wystąpiły. Natomiast jeżeli chodzi o niedotrawienie białek, to tego w ogóle nie trzeba się obawiać. Białko w całości zostałoby strawione w dwunastnicy, co ciekawe w P H zasadowym, no i w dalszych odcinkach jelita cienkiego przez enzymy proteolityczne trzustki, czyli głównie trypsynę, chymotrypsynę. To samo dotyczy na przykład węglowodanów, to samo dotyczy tłuszczów. Proces ich trawienia nie byłby zaburzony, czyli tutaj jakieś choroby alergiczne czy autoimmunologiczne związane z niedotrawieniem czy wchłanianiem całych białek na pewno by nam nie zagrażały. Ogólnie ryzyko wystąpienia y, tych powikłań, o których wcześniej powiedziałem, no, szacuje się na około jeden do trzech procent. Jeżeli stosowalibyśmy dietę, tak jak powiedziałem, urozmaiconą, bogatą w nabiał, z zawartością y, produktów bogatych w żelazo, również pochodzenia zwierzęcego, suplementowali wapń, magnez i okazjonalnie żelazo, czy witaminę B dwanaście, to i przestrzegali higieny spożywania posiłków, to brak kwasu solnego nie doprowadziłby do żadnych negatywnych konsekwencji zdrowotnych. Ostatnio napisał do mnie znany znachor, pewien starszy siwy pan w garniturze, takiego maila. Patryczku, od czterech lat, odkąd kiedy tylko prowadzisz swój kanał, cały czas mnie pouczasz i poprawiasz. Hmm. Od pięciu lat. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam Was, cześć.